Widzę. O rany.
A, kto to jest? Co oni tu robią?
Smerfy przyszły.
Kto ich wpuścił? Oni jeszcze nie wiem.
Chłopaki, co wy robicie w naszym...
Drużyna piłka, drużyna piłkarska.
Co wy robicie w naszym domu?
Kwiaty? Skąd on ma kwiaty?
Przyszliśmy do pana Jana Tomaszewskiego po autograf i
Aha, proszę bardzo.
Koza będzie dobry.
wzięliśmy tutaj schodził.
Dobra, no kurczę.
Naturalnie jestem do dyspozycji. W jakiej drużynie gracie?
<laughs>
Yy, na razie w żadnej yy, reprezentacji Polski.
A w jakiej będziecie chcieli grać?
Wiesz?
A skąd wiecie, że to jest Jan Tomaszewski?
Wiesz, ty wiesz, co się, wie, wiesz, co się spodziewam?
No, że, że to...
Niestety <laughs> najgorszego, że dopiero oni zaczną grać w prawdziwą piłkę.
Że dopiero oni. No może tak być, może tak być.
No to ja jeszcze dożyję.
O.
No a jak już?
Słuchajcie, dzieci, tylko nie zjedzcie za dużo, żeby dla mnie zostało, tak? No, żeby było jasne. Nie zjedzcie mi wszystkiego.
Coś Ziomek?
Nie, nie, dziękuję.
Cokolwiek?
Ale, ale... Królik, o ja też chcę ciastka. Podajcie mi.
Słuchajcie, przepraszam was najmocniej, ale...
Wy musicie.
Pokaż, ja mam za nim kacper, nie, Karol. Daj mi i, i później dostaniesz.
Co?
Pan trener powiedział, że chipsy są niezdrowe dla piłkarzy, bo zaraz będziecie grać i nie...
Nie, teraz już, jeśli idziemy na trening, to już przestańcie jeść.
No, więc wszystko zostaje i tak dla mnie. <laughs>
Ale za mną biegnij, tak jak ja bym biegł. Proszę. Prowadź piłkę za mną, prowadź. Prowadź.
O, tak prowadźcie.
Szybciej, szybciej, szybciej.
Ja bym prosiła o miejsce dla mnie, bo się będę opalać.
O.
Tak więc mam nadzieję, że nie wyląduje teraz piłka na moim kocu.
O, to już wiemy, w którym kierunku gramy piłkę. To już wiemy, w którym kierunku gramy teraz. Co? A zgadnijcie, w którym? W tym? <laughs>
Radzę, radzę omijać to miejsce z daleka, tak? To jest moje terytorium.
No ale położyłaś nam się na, na środku boiska przecież. Jola.
Tak, nie będę wam przeszkadzać.
Dobra, gramy.
Ogólnie rzecz biorąc, jesteście nudni.
Karol, Karol. Chodź, Karol. Mama do ciebie dzwoni.
Mama, w ogródku, tam gdzie przechodziliśmy dookoła.
A, rozumiem. A czy możesz już teraz wyjść, zabrać chłopców i, i, i przyjść do mnie?
Szybciej, szybciej.
Fajnie, żeście nas odwiedzili.